Witam wszystkich. Dzisiaj krótki instruktaż o tym, na co zwrócić uwagę przy odbiorze swojej Tesli. To wszystko, o czym będę tutaj mówił i Wam pokazywał, napiszę też w opisie tego filmu, żebyście mogli sobie to skopiować, zabrać ze sobą na odbiór swojej Tesli. I w opisie też wrzucę link swój do zakupu Tesli. Jeżeli ktoś będzie chciał kupić, to korzystając z mojego linka ma dwa tysiące rabatu przy zakupie Tesli. Ja z tego tytułu też tam tysiąc mi wpadnie do wykorzystania w Tesli. No i jeżeli ktoś chce z Was kupić Teslę, to polecam przed zakupem napisać do mnie, czy to na maila, którego też w opisie podam, czy mnie znaleźć na Facebooku. Jeżeli się zastanawiacie, czy elektryk spełni Wasze potrzeby i czy będzie Wam się sprawdzał, to zawsze chętnie Wam doradzę. A każdy, kto kupi samochód z mojego linku, to jeśli będę miał taką możliwość, bo się okazuje, że jednak nie zawsze się to udaje, jednak nie zawsze mam czas, to być może uda mi się nawet z Wami takie auto odebrać. A jeśli nie, no to zawsze służę po zakupie pomocą, wsparciem, odpowiedzią na wszelkie pytania. Także po zakupie możecie śmiało do mnie pisać, pytać. Ja Wam też nagram czasem jakiś filmik, jeżeli będzie potrzeba, z jakimś instrukcją i tak dalej, i tak dalej. Także śmiało wtedy się do mnie odzywajcie. No, a jeżeli chodzi o zakup Tesli, no to mój samochód nie jest idealny do pokazania tego, bo jest troszeczkę zmodyfikowany, na przykład tu mam czarny znaczek, ale na co trzeba zwrócić przy zakupie auta uwagę? No przede wszystkim na wszystkie jakieś ewentualne uszkodzenia mechaniczne, więc warto się koło auta przejść, zobaczyć, czy nie ma jakichś odprysków, czy nie ma jakichś zarysowań, obejrzeć sobie go w koło, czy są wszystkie kołpaki, jeżeli kupujemy auto na osiemnastkach, czy nie są gdzieś pęknięte, uszkodzone, czy wszystkie szpary są prawidłowe, takie same z każdej strony. Także na takie rzeczy należy zwrócić uwagę. Warto sobie otworzyć wszystkie drzwi, zamknąć wszystkie drzwi, zajrzeć sobie też bagażnik otworzyć, przedni, tylny, czy się otwiera, czy się zamyka, czy tam nic nie haczy, czy nic się nie dzieje. To, co też istotne, jeżeli chodzi o środek, warto sprawdzić, czy fotele nie są gdzieś przetarte, zarysowane. To, co czasem się zdarza, to tutaj z tyłu ta klamra czasami nie jest schowana. Jeżeli ona wystaje, a było złożony fotel, no to może się zdarzyć, że jest tutaj gdzieś tam jakieś przetarcie fotela, więc na to też warto tutaj zwrócić uwagę. Zobaczyć sobie, czy z tyłu ekran działa, czy przedni ekran działa, czy wszystko jest w porządku. Takie rzeczy warto sobie sprawdzić. Co prawda Tesla daje dwadzieścia cztery godziny na zgłoszenie wszelkich uszkodzeń mechanicznych nawet po odbiorze auta. Więc wiadomo, jeżeli są emocje przy odbiorze, czegoś nie zauważymy, dojedziemy do domu, zobaczymy jakiś, nie wiem, odprysk, zarysowanie, uszkodzenie, no to warto to od razu zgłosić w aplikacji Tesli, po to, żeby Tesla to w ramach gwarancji nam naprawiła, bo oczywiście gwarancję mamy na cztery lata na cały samochód lub osiemdziesiąt tysięcy, albo mniej lub więcej w zależności od modelu i wybranego samochodu. A na baterię, na silnik mamy nawet osiem lat i sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące, akurat jeżeli chodzi tutaj o long range Tesla trzy. Aczkolwiek, no wiadomo, uszkodzeń mechanicznych to nie nie obowiązuje, więc to warto zgłosić od razu, najlepiej przy odbiorze, albo maksymalnie w ciągu dwudziestu czterech godzin po odbiorze auta. No i teraz jeszcze co otrzymujemy razem z autem? No otrzymujemy oczywiście gaśnicę, otrzymujemy trójkąt, otrzymujemy apteczkę, otrzymujemy dwie karty jako klucze do auta. Obsługa też warto sobie wcześniej ściągnąć aplikację Tesli, to nam również e, udostępni jakby samochód w aplikacji, będziemy mieć aplikację i nasz telefon jako kluczyk. Dostajemy też kabel typ dwa. Niestety nie dostajemy już żadnej ładowarki z Teslą. Można ją sobie zakupić za dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Tutaj jest kabel typ dwa. Aczkolwiek ja uważam, że ten kabel za dziewięćset pięćdziesiąt złotych jest bez sensu dokupywać, ponieważ on jest tylko jednofazowy. Lepiej sobie już kupić ładowarkę trójfazową, na przykład Zenkara za tam tysiąc sto do tysiąc dwieście, albo ja rekomenduję takiego Greencella, który może nam nawet zastąpić wallboxa Tesli, bo to jest właściwie wallbox, ale przenośny. No i mamy tutaj wejście na szesnaście amperów, możemy sobie kupić też przejściówki na trzydzieści dwa ampery, zwykłą na dwieście trzydzieści woltów. I to właściwie nam załatwia sprawę ładowania samochodu i w domu. Możemy mieć to podłączone sobie pod siłę i ładować samochód, a możemy też to zawsze zabrać ze sobą w trasę, jeżeli gdzieś jedziemy i też ładować się gdzieś tam w różnych miejscach, gdzie tylko nam ktoś udostępni, czy to zwykłe gniazdo dwieście trzydzieści, czy to gniazdo siłowe, które wtedy nam umożliwia ładowanie się z maksymalną mocą. No i warto sobie zobaczyć, czy tutaj nam się przedni bagażnik też domyka, czy się otwiera. I na takie rzeczy wszystkie warto zwrócić uwagę. Także no tak wygląda odbiór auta. Przyjeżdżamy, obsługa nam montuje tablice rejestracyjne, ustawia nam kluczyk w telefonie i właściwie no, możemy jechać. Także warto sobie jeszcze przed wyjazdem auto obejrzeć, zobaczyć, czy wszystkie elementy, które mają być, są. Jeszcze w opisie Wam te elementy napiszę. O, o, jeszcze warto sprawdzić w schowku tutaj pasażera po lewej stronie, ten schowek tak zwany na rękawiczki, czy jest tam pendrive. Warto sobie tam włożyć rękę, delikatnie wymacać albo obejrzeć, czy on tam jest włożony, bo powinien tam być. sto dwudziestoośmiogigowy, taki dłuższy pendrive. Także jeszcze w opisie Wam napiszę, na co macie zwrócić uwagę, co w Tesli powinno być i co należy sprawdzić, czy na pewno jest. No i wiadomo, obejrzeć mechanicznie samochód, czy jest ok, czy wszystko działa i możecie wtedy śmiało jechać do domu. No i jak już dojedziecie do domu, to też warto nawet tego samego dnia, jeżeli odbieracie rano albo następnego rano wstać i sobie jeszcze raz na spokojnie auto obejrzeć, sprawdzić, przeanalizować, czy wszystko jest w porządku. Jeżeli coś jest nie tak, no to w aplikacji po prostu zgłaszacie to do serwisu i Tesla Wam to naprawi. Także to na tą chwilę tyle. Pamiętajcie, że możecie zawsze do mnie napisać, zapytać, skonsultować się, bo elektryczne auto nie sprawdzi się każdemu. Więc ja uważam, że należy zawsze dobrać auto do swoich potrzeb. I jeżeli byście chcieli takie auto zakupić, to polecam korzystać z mojego linka. Będziecie mieć wtedy taniej. Ja dzięki temu też coś zyskam. I zawsze służę Wam wsparciem i pomocą. No i jak mówię, zajrzyjcie sobie do opisu filmu. Tam Wam jeszcze raz opiszę, na co zwrócić uwagę przy odbiorze Tesli i jakie elementy wyposażenia Tesla powinna mieć i jakie rzeczy powinniście w aucie znaleźć i one muszą się znajdować. No to chyba tyle. Dzięki. Cześć.